Witam Was serdecznie, MAXPAYNE.PL przedstawia MotoGP 20. W tym odcinku kontynuacja wyścigów historycznych. Tym razem wybiorę sobie tego Nakano, który niegdyś jeździł na Kawasaki ZXRR w 2005 roku. Może tutaj taki showroom jeszcze pokażę, jak tutaj jak ten Kawasaki tutaj się jednak prezentuje, bo mogę powiedzieć, że już nie pamiętam, kiedy ostatni raz jeździło Kawasaki w klasie królewskiej, bo teraz jak na te czasy nasz jest 6 różnych po prostu zespołów, jakim jest Honda, Yamaha, Aprilka, Ducati, Suzuki, KTM. No nie wiadomo, może kiedyś po prostu te Kawasaki tutaj zagości jednak w klasie królewskiej. Byłoby to naprawdę fajnie, taką po prostu większą rywalizację tych wszystkich zespołów. No naprawdę byłoby ciekawa tutaj konkurencja, jeżeli chodzi o wyścigi. Dobra, tutaj czeskie Brno też sobie pojadę te kółka. No szkoda, że tutaj takiej kwalifikacji nie ma, ale nie szkodzi, bo bym ten odcinki na pewno były troszkę dłuższe, ale też się fajnie jeździ. Takie przypomnienie, jeżeli chodzi o te wyścigi historyczne to jest.
It was a long weekend for the riders, but finally the showdown is here.
I niektórych naprawdę zawodników no, nie pamiętam, że tak powiem.
We're speaking to you from the starting grid with just a few minutes to go before the race begins.
Dobra, takie ustawienia na tą trasę to takie same, jak po prostu były robione, tylko że tutaj z taką możliwością, że tutaj chyba taki lekki błąd robiłem odnośnie biegów i chyba na tą piątkę zostawiam. Tak, chyba one będą takie uniwersalne na te wszystkie trasy, bo tutaj by było ciężko, żeby dopasować ustawienia do każdego motocykla, bym musiał to po prostu na takiej próbie czasowej testować ten motocykl, odblokować ten motocykl i wtedy po prostu próbować ustawiać ten motor, ale też by było ciężko, bo wiadomo, że te wyścigi są no po prostu losowe, więc tutaj trzeba by było naprawdę chyba na 20 trasach dostosować taki motocykl Kawasaki, jakim jeździł niegdyś Nakano. Dobra, ja już tutaj elektronikę jak najbardziej sobie tutaj daję i pora zacząć ten wyścig w Brnie.
We are seconds away from the start of the race. The riders are coming down to the start of the Czech Grand Prix here in Brno.
No start powinien też być bardzo ciekawy. Dokładnie. Tutaj nie ma startu ze sprzęgła. Tak, tutaj od razu ruszyłem. Kawasaki. Tak, troszkę się tylko Loris Capirossi chyba tam się wywalił. Ach, tutaj troszkę wjechałem. Muszę tutaj wyczuć te Kawasaki, bo też taki ma... Ale ktoś tam glebę zaliczył. To chyba był Ken Roberts Junior. A tutaj Valentino Rossi troszkę tutaj Nakano, tutaj pod łokieć mu się wepcham. Dokładnie tutaj już jestem na trzeciej pozycji. Ach, tutaj do hamowanie musiałem uważać. No spokojnie. Wiem, że ten poziom trudności jest taki mniejszy i trzeba uważać, jak ktoś jest z przodu i się po prostu jest moment hamowania. Właśnie ten trzeba naprawdę uważać, bo na takim mniejszym poziomie trudności można bardzo łatwo się wbić w zawodnika, który jedzie z przodu. Tutaj, dobra, i tutaj chyba sobie pojadę. To właśnie o tym mówiłem. Oni po prostu wcześniej hamują na niższych poziomach trudności, dlatego taki zawodnik, który jedzie za nimi, no musi uważać na to, bo może się po prostu wbić w tył takiego zawodnika. Jadę, jadę tutaj pięknie Nakano. Na pewno jeszcze taka będzie perspektywa innej kamery i to sobie zobaczę, jak tutaj te Kawasaki zostało też zrobione od tego. Całkiem ciekawy ten motocykl, jakby on był tobie. O, no spróbuję tak teraz wejść. O, dokładnie tak jakbym tutaj był w pełnym złożeniu. Nawet widać ten cień, który tutaj był. Troszkę tutaj tak zachwiało mną. I z tej perspektywy takiej bliższej też spróbuję sobie tutaj pojechać. O, mam takie wrażenie, był taki duży, dość spory był ten motocykl. Już jest Lorenzo za mną, Lorenzo, Loris, Capriosi tutaj upadek, Nick Hayden to samo. Dojazd do krawężnika, dokładnie tutaj to samo. Ale na spokojnie. On musi mieć dobry motor, że od razu za mną jest. Tak, Lorenzo przecież jedzie motocyklem z roku 2012, a ja tutaj, no, taki rocznik 2.5. To jest duży przeskok też czasowy.
Kolejne okrążenie i kolejne... Jakie tutaj czas zrobię oczywiście. Dobra. Inna perspektywa kamery. Lorenzo puchnie. Już prawie 2 sekundy przewagi jest. I ładnie tutaj do końca, do końca. 2. Ach, złamane 2. Złamane 2 minuty. Wszedł jest do krawężnika. Widzę, że tutaj ten przód troszkę się zgrzał na tych oponach. 3 sekundy przewagi nad Jorge Lorenzo. Valentino Rossi z Melandrim tam się tasują. I Pedrosa. Oczywiście tutaj jeżdżąc te okrążenia, wybierając tych zawodników, zapewne też sobie jak tutaj podblokuję więcej tych po prostu rzeczy, to spróbuję też swoim zawodnikiem z kariery pojechać, na przykład na takim Kawasaki, bo jeszcze nie miałem możliwości. I też będzie różnica, naprawdę będzie różnica, jeżeli chodzi o kąty złożenia się w zakręty. Nakano się tak składa jak Max Biaggi lub Valentino Rossi jeszcze z czasów, kiedy jeździli w roku 2005. A tutaj, jak sobie wybiorę takiego zawodnika z kariery, te złożenia będą bardziej głębsze i będzie troszeczkę inaczej ten motocykl, no będzie inaczej wyglądał w ogóle, bo tutaj są takie dość, tak jakby oni jechali bardzo zachowawczo, tak zauważyłem w tamtych latach. Taką ostrożnością może. Dobra, kontynuuję zatem. Nakano tutaj jechał. Nie, może jeszcze taką chwilową powtórkę tego jednak startu. Też tutaj widzę Valentino Rossi, który też miał taką nietypową owiewkę, takie malowanie w tej Hondzie.
I wygrzmocił się ktoś tam, ale motor tam podskakuje, ja tam widziałem. Tam normalnie podskakiwał aż ten motocykl, jak tam wywrotka była. Tutaj był atak na pozycję numer 3. A tutaj będzie ta prosta, w której właśnie oni za wcześnie hamują. Dlatego na takim poziomie trudności można tutaj wyprzedzić zawodnika, ale trzeba o tym pamiętać, że tutaj, tak jak mówię, oni wcześniej hamują i można w łatwy, prosty sposób się po prostu w niego tam wbić. Dobra, kontynuuję zatem. I wygrywał Nakano 1.58. Kontynuuję. No taki króciutki odcinek, zaś 3000 diamentów do wygrania i zobaczę, kogo mamy tutaj do odblokowania. Ukawa. Dokładnie, ja wolę zawodnika jednak odblokować, niż bym miał odblokować motocykl. Bo jak się odblokuje zawodnika, to ma się też i motocykl. To znaczy, jak się go wybierze, to się też jeździ oczywiście motocyklem, bo te, jakbym chciał tutaj właśnie San Carlosa, czy tutaj tego Suzuki, no to mogę powiedzieć, że ja jako zawodnik z kariery mógłbym wybrać ten motocykl i się ścigać po prostu z zawodnikami tutaj w klasie historycznej. Także taki króciutki odcinek. Oczywiście, tak jak mówię, może tych odcinków troszkę więcej się pojawiać po prostu w ciągu dnia. Także jak Wam się podobał ten odcinek, możecie zasubskrybować, dać łapkę w górę. Także do zobaczenia, do następnego materiału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Do zobaczenia.